Bierzemy kolejny napój, tym razem książę nie spadnij. Okej. No tutaj już można było w ogóle chyba to zrobić. Ostrożnie. Hmm. Tam mam całe mnóstwo guzików. Pewnie mi zamykają to przejście. Więc to będzie zabawne. Jakby tutaj to ominąć. A może to ominąć w bardzo ciekawy sposób. Wystarczy po prostu wejść tędy. Przebiec się tutaj i zejść. Proste, nie? A. Tak, tutaj jeszcze trzeba oczywiście to uruchomić, bo teraz te guziki będą usunięte dzięki tej podłodze, co sprawia, że oczywiście są... Nie, nie da się ich nacisnąć po prostu. Halo? Pomocy? To ja mam drzwi zamknięte, co zrobić? Help? Okej. Hmm. Bardzo śmieszne. Hmm. Tam będzie trzeba coś jeszcze zrobić, tylko co? To mnie teraz zastanawia. Ale dobra, przejdźmy się jeszcze raz tutaj. Bo oczywiście nie mam tego napoju. Niestety checkpoint robi się w miejscu, gdzie jeszcze tego napoju nie mam. Więc musimy go jeszcze raz zdobywać. I teraz tamto miejsce trzeba ogarnąć, o co chodzi. Co ja mam w ogóle tam zrobić. No na dół tak bardzo raczej nie powinienem iść. Gdzieś tu musi być jakiś przełącznik. Gdzieś tu coś musi być. O, ha.
Ale tu nic nie ma. Jestem w bardzo kłopotliwej sytuacji. Albo po prostu muszę się śpieszyć. Bo inaczej czeka mnie nic innego jak tylko śmierć. Mam rację? Co do... Okej. To było ciekawe. Więc dobra, tym razem postarajmy się tam biec. Bez zatrzymania. Tylko jeszcze zdobędę napój. Znowu. Bo chyba już wiem. Tam nie można się zatrzymywać, bo inaczej zapewne ten przycisk te oba przejścia nam otwiera. Jeśli nie zdążymy, no to koniec gry. Ech, książę, ty... Szlak. A niech to. A mogło być tak pięknie. No ale nie. Okej, pij to szybko. Nie spadnij. Okej, już się bałem. Tutaj będzie przepaść, więc ostrożnie. Dobra. Przejść w górę. Zrzucić płyty. Zejść na dół. Powiedz do guzika. Teraz nie spaść w dół. I szybko bieg. Szybki bieg, szybki bieg. Tak jest. Dobra. No i to się tak szybko zamyka. Tak, jeśli tutaj nie zdążymy, to koniec. Checkpoint. Dobra. Więc na szczęście nie będę powtarzać tego momentu, jak znowu coś pójdzie nie tak. Zobaczmy. Wow, wow, wow. To jest duża przepaść. Jak każda inna. Okej. Co my tu mamy? Tu mamy wyjście z gry. Albo po prostu z tego poziomu. Ale czekają nas jeszcze kolejni wrogowie. Przed dostaniem się całkowicie na sam koniec.
Dobra. Teraz zobaczmy. Tutaj mamy guzik. Więc y, teraz będzie dosyć prosto. Książę? Nie, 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 nie. Ty na guzik. I możemy ruszać. Prosto do następnego poziomu. Dwunastka już. Jeszcze tylko trzy poziomy. I zakończymy tą serię. Więc co nam zaoferuje poziom numer dwanaście? Długie wczytywanie. To po pierwsze. I z tego co kojarzę, tutaj może być ciężko. Tutaj czekają nas dosyć mocne skoki. Wróciliśmy znowu do jakichś tam starych ruin czy coś. Ale tutaj do góry nic nie ma akurat. Więc ruszajmy w tą stronę. Da się wejść jeszcze do góry? Da się. I przejdźmy po prostu tędy. I co mnie tutaj czeka? Skok? Nadziei, który się udał. Na każdym kroku mogą to być jakieś szalone skoki. Więc trzeba być zawsze przygotowany na wszystko. Dobra. Chyba... Chyba idę w dobrą stronę. Tutaj chyba można też dojść e, różnymi drogami. I coś się zapada? Dobra. I do góry. I checkpoint, okej. Więc jestem na dobrej drodze. Okej, okej, okej. Jeszcze się nie wybieram na ten świat, więc dobra. E, chyba będzie trzeba się jakoś dostać do góry. Więc myślę, że najlepiej to będzie tędy tam dojść. Hmm. Checkpoint. Okej. Teraz dzięki temu przyciskowi zyskałem możliwość rozpędu. Nie chcę się sprawdzać, co jest po drugiej stronie, bo to może być pułapka. Tu zawsze są pułapki wredne nastawione na mnie. O, aj. I musiał mnie oczywiście dziabnąć. Zobaczmy, co jest tutaj. Śmierć? Tak! Śmierć! No dobra, sprawdźmy może jednak, co jest tam. Jeśli już mam taką okazję.
Guzik. Ale mam już tam bardzo mało czasu, więc nie chciało mi się sprawdzać. Okej. Tam jest dziurka, w którą nie można skakać za bardzo. Wow! Wow. Dobra, czy zdążę? Zdążę. Okej. Tutaj to się będzie zapadało. Więc muszę ostrożnie. Okej, jestem ponownie w tym miejscu. Tam, jak widzieliśmy, czeka mnie tylko śmierć. Więc zobaczmy, co mnie czeka w tym momencie. Wow. A więc witamy pana Mrocznego Księcia. Au. No pokaż, cwaniaczku, co potrafisz. Tyle mi tutaj przeszkodziłeś, zrzuciłeś mnie w ogóle w jakieś lochy szalone, które mi się nazywało ostatnio kanały, kanałami przypadkowo. Au, au. A co powiesz na taki trik? Co powiesz na taki trik? To boli, to boli, au, to boli. Jesteś potężny, jesteś potężny. Hm. Schowałeś broń, bo ja schowałem broń, tak? To jest najszybszy sposób na pokonanie tego cwaniaczka. Co tu się dzieje? Okej. Nagle pojawiające się podłoże i przechodzimy do kolejnego poziomu, w którym co mnie będzie czekało? Tak jak widzieliście, żeby pokonać tamtego cwaniaczka, najlepiej schować broń i po prostu w niego wejść. Dobra, widzę, że mogę zejść na dół. Trybem skocznym bardziej. Wow. To chyba miało na mnie spaść. Aha. No dobra. Nieważne. To już na mnie spadło. Tu jest wyjście. Ale guzików nie ma, więc musimy lecieć tutaj. I mamy... Au. Mamy naszego Jafara, który ma jakąś tam swoją laskę i książę teraz wykorzystuje trochę inaczej uniki. Jeśli on tutaj wysysa, <laughs> on tutaj wysyła te promienie.
A więc pokaż mi, co potrafisz, Jaffarze. I oddawaj moją księżniczkę. Jest moja i tylko moja, więc wiesz. Nie masz do niej praw żadnych. Wow. O kurde. Znowu ten wielki ćwok. Znowu mi go wysłałeś, tak? No dobra. Jaffar oczywiście zwiał z pola bitwy. Zamiast ze mną walczyć ramię w ramię, to oczywiście musiał uciec. No i zostawił nam przyjaciela. No jeszcze się z tą policzymy, Jaffarze, jak tylko zlikwiduję zagrożenie. Więc nie bój się, jeszcze się spotkamy. Jeśli tylko tego tutaj cwaniaka jakoś pokonam, który jest strasznie wytrzymały. Więc blok atak, blok atak to jest y, najszybsza metoda. Chociaż nie wiem. O, bolało, co? No myślę. Jeszcze cztery razy muszę go jakoś uderzyć. Jeśli się uda. Jeśli książę nie będzie pudłować przy okazji. Wtedy będzie mniej więcej ok. Chociaż on ma naprawdę sporą tą swoją wytrzymałość. Więc to może być różnie. Zaraz mi się miejsce pewnie skończy, bo walka idzie tak długo, tak długo i tak długo, że za chwilę mi się pewnie miejsce skończy na komórce i będę musiał jeszcze usuwać, odzyskać to wolne miejsce i nagrywać dalej. Ale to nie powinno być żadnym problemem, bo akurat komórkę mam tutaj podłączoną do komputera od razu, żeby móc już szybko wysyłać film na komputer. Dobra. Jest ostatnie uderzenie i dopiero gdy go pokonamy. Yy, czy tutaj warto w ogóle iść? Waham się. Nie będę ryzykować, nie będę ryzykować. Nie wiem, czy tam jest coś groźnego, czy nie. Nie chcę sprawdzać. Po prostu przejdźmy do poziomu czternastego, czyli ostatniego. Szansa na ostateczną walkę z naszym wezyrem. Wezyrem Jaffarem.
Żeby ostatecznie uratować naszą księżniczkę. Tak. Tak bardzo standardowa fabuła. Jak na tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. Więc gdzie jesteś? Pokaż się. Tu jesteś. Ej, ej, ej. Au. Au. Broń się, broń się, książę. Na dół. Okej. Muszę uważać, żeby mnie tutaj za bardzo nie wysysał, nie, nie wysyłał do tyłu. Co ja z tym wysysaniem? Bo wtedy mogę łatwo obrywać. Kurczę, biegnij! Książę, biegnij! Nie mogę jeszcze cwaniaka trafić. I znowu? Dobra. Biegnij do niego jakoś. Książę, ale ty się wolno ruszasz. Jeszcze cię zabiję. I zyska księżniczkę. A tego byśmy chcieli uniknąć, prawda, książę? Czy on mnie uderzył? Czy mi się tylko wydawało? O nie, nie, nie. Tu jest jeszcze przepaść. Au. O nie. Nie, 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 nie. Jest źle, jest źle, jest źle. Dobra. Hmm. What? Książę, co ty zrobiłeś? Czemu się nie broniłeś? Trzymałem guzik bronienia, a ty nic. Oj, książę, książę. No to teraz zrobiłeś. No to jeszcze raz. Mam czas. Jak pierwszy raz grałem, to oczywiście go pokonałem za pierwszym razem, ale dobra. Kurczę, te jego promienie są naprawdę szybkie. Trudno przejść do niego. Jakie ma, bo książę się nie rusza. Po prostu się nie rusza. Nawet jak naciskam te guziki, to on się nie rusza. Ze znanych powodów. A potem nie ma czasu, żeby y, się bronić. Ale dobra. Teraz chyba le- idzie dosyć lepiej. No. O, udało się. No a teraz nie. Naturalnie.
No dobra. Ostatnia runda. No jak ja tego nie lubię, to jest najgorsze. Najgorsze jest to jego przesuwanie mnie do tyłu. Tym swoim powiewem wiatru czy czymś. Dobra. Nie, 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 nie. Ostateczny cios? Ostateczny cios? Jest! Jaffar zlikwidowany! Czas spotkać się z księżniczką. No. Więc księżniczka jest nasza. I na tym się nasza przygoda będzie kończyła. Tak jest, to już e, są napisy końcowe. A więc, e, dobra. Nagram jeszcze oczywiście już e, za niedługi czas e, Prince of Persia e, The Flame and the Shadow, czyli odnowiona wersja drugiej gry, jaka wyszła na Androida. To akurat wyszło rok później. Nie pamiętam za bardzo, z którego roku jest oryginalna dwójka, ale oryginalnej dwójki za bardzo nie lubiłem, ale remake został wykonany całkiem fajnie, więc to wam oczywiście za niedługi czas nagram. A teraz to było wszystko. Mogę już to pominąć. Więc to tyle. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć. No i oczywiście do zobaczenia w następnych seriach, no i obecnych.